No cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam zaprosić Was na mierzymy. Pokażę Wam dzisiaj sukienki z Zary, mam jedną sukienkę z H and M-u. Ten haul jest naprawdę wyjątkowo udany. Sukienki są przepiękne, także serdecznie Was zapraszam.
Ooh. It's getting deep and now I know it's time to let go. I found a note that says we gotta get through. We've been forever, baby, but I ain't no angel. Oh, I'm rising with the tide. I'm rising with the tide.
Zacznę od tego, że postanowiłam sobie, że urozmaicę w końcu moją szafę. Jeżeli jesteście moimi stałymi widzkami, to na pewno wiecie, na pewno to zauważyłyście, że ja praktycznie zawsze chodzę w beżach. I tak właśnie zauważyłam, że osiemdziesiąt procent mojej garderoby stanowią ubrania w kolorze beżu. Postanowiłam sobie, że tej wiosny, tego lata wprowadzę troszeczkę życia i koloru właśnie do mojej garderoby. W związku z tym szukałam rzeczy, które mają takie właśnie typowo wiosenne, letnie, e, wesołe kolory. Zacznę od sukienki z Zary. Pokażę Wam najpierw właśnie wszystkie sukienki z Zary. Na koniec tą z H and M-u. Em, Ta sukienka bardzo mi się spodobała. Ja w ogóle uwielbiam połączenie koloru niebieskiego z bielą. Nie wiem teraz, jak nazywają się fachowo to takie skrzydełka, ale na pewno mi pomożecie w komentarzach. Kolor jest naprawdę bardzo ładny, on będzie świetnie podkreślał opaleniznę. Em, to jest M K. Ja mam w Zarze ten problem, że sukienki często są na mnie zbyt ciasne w biuście, dlatego nie wzięłam tym razem S-ki, a M K. Ta sukienka kosztowała czterdzieści euro, natomiast ja jestem przekonana, że kupiłam ją taniej, na przecenie, ale teraz niestety nie wiem, e, ile za nią zapłaciłam. Nie pamiętam, zamawiałam to już jakiś czas temu. To jest w stu procentach bawełna, materiał jest bardzo miękki, to będzie fajna sukienka właśnie na co dzień, ale również na bardziej eleganckie wyjście. Ona nie ma żadnego zamka, tutaj jest jedynie guziczek, także zaraz ją przymierzę. Jeżeli chodzi o kolejną sukienkę, to troszeczkę poszalałam. Ta sukienka jest na pewno wyjątkowa, czegoś takiego jeszcze nie miałam w swojej garderobie. Zobaczcie. Ło, tył. Ten kolor jest przepiękny. Stwierdziłam, że ta sukienka z pewnością ożywi właśnie moją garderobę. E, Na zdjęciu założoną tą sukienkę miała kobieta czarnoskóra, co wyglądało prześlicznie, natomiast ja stwierdziłam, że spróbuję, jak to będzie wyglądało u mnie i właśnie mam nadzieję, że Wam ten efekt się spodoba. Ta długość jest również, e, nowością w mojej szafie. Ona jest tak przed kostkę, jeżeli się nie mylę. Zaraz ją założę, to zobaczycie. Ona z tyłu ma zamek, guzik i tutaj też jest taki fajny, seksowny rozporek. Tym razem wzięłam tą sukienkę w rozmiarze S. Po wymiarach stwierdziłam, że ten rozmiar będzie dla mnie odpowiedni. Ona kosztowała pięćdziesiąt euro, natomiast ja ją kupiłam taniej. Jeżeli się nie mylę, to za dwadzieścia pięć euro. To jest poliester. Ja poliestru za bardzo nie lubię, ale Wiecie co, tak mi urzekł ten kolor, tak mi urzekły te groszki, że stwierdziłam, że wypróbuję. Jeżeli zastanawia Was, dlaczego kupiłam tylko i wyłącznie sukienki, wiecie co, ja stwierdziłam, że będę inwestowała teraz troszeczkę więcej pieniędzy właśnie w sukienki, ponieważ ja, jeżeli chodzi o wybieranie stylówek, jestem naprawdę leniwa. Ja zazwyczaj nie mam pomysłu, co ze sobą połączyć, mnie to stresuje, mnie to męczy, dlatego wiecie, kiedy mamy sukienkę, kiedy mamy jakiś fajny kombinezon, to jest jedna rzecz, która robi po prostu nam cały outfit i wyglądamy świetnie, także stwierdziłam, że kupię po prostu e, jak najwięcej sukienek, żeby mieć z głowy to dopasowywanie, stylizację. Wtedy tylko fajna torebka, ciekawe buty i wyglądamy już świetnie, nie trzeba łączyć ze sobą bluzki ze spodniami, ze spódniczką, także z wygody zdecydowałam się na sukienki. I kolejną sukienką jest ta przepiękna, kwiecista. Bardzo urzekła mnie, kiedy zobaczyłam ją na zdjęciu, ponieważ te kolory są naprawdę piękne, takie wyraziste, typowo letnie. Tutaj znowu mam M-kę i sukienka kosztowała, a nie ma ceny. Nie ma ceny, ale pamiętam, że chyba czterdzieści euro. Ona ma, jak widzicie, marszczenia, które będą podkreślały naszą figurę. To jest też w stu procentach bawełna, materiał jest bardzo miękki, także zaraz przymierzę. Kolejna sukienka z Zary wygląda tak. Jak widzicie, nie mogłam się oprzeć i coś beżowego jednak musiałam zamówić. Na zdjęciu ten beż wyglądał troszeczkę inaczej. Na zdjęciu chyba bardziej mi się podobał, ale mimo wszystko nie jest źle. Ta sukienka jest bardzo prosta, także można ją na pewno fajnie wystylizować właśnie takimi złotymi dodatkami, z fajną torebką, z ładnymi butami. Ona kosztowała czterdzieści euro, ale ja kupiłam ją na przecenie za dwadzieścia euro, także cena świetna. Jest troszeczkę krótka, także zaraz zobaczymy, jak ona wygląda. Też jest w stu procentach bawełna. I na koniec sukienka z H and M-u. Jak widzicie, znowu beż, ale beż tutaj urozmaicony tymi białymi, uroczymi groszkami. To jest sto procent wiskozy, ja bardzo lubię wiskozę na lato. Na wszelki wypadek wzięłam znowu M-kę. Z tego co pamiętam, sukienka była bardzo tania, ona chyba kosztowała piętnaście euro. Ma tutaj takie urocze rękawki, jak widzicie, kokardkę, to się wiąże z tyłu. Materiał jest bardzo, bardzo przyjemny w dotyku, ona się wydaje być taka bardzo lekka, zwiewna. Także co, dziewczyny? To jest mój haul. Zakładam szybko te rzeczy i możecie ocenić, jak to wygląda na figurze.
Kochani, tak wygląda pierwsza niebieska sukienka. Ona ma taki krój troszeczkę ciążowy, jak widzicie, także można tutaj ewentualnie użyć paska w talii, natomiast ja raczej tego nie zrobię. Ona jest taka akurat w biuście, powiedziałabym. Mogłoby tutaj być troszeczkę więcej tego materiału, ale u mnie właśnie od zawsze jest tak, że sukienki z Zary są na mnie lekko przyciasne w biuście. To jest jeszcze w porządku, to jest M-ka, jakbym wzięła L-kę, to ona byłaby tutaj, e, za duża, także zostawię tą sukienkę.
Ale tak jak mówię, tutaj mogło być więcej tego materiału. Ogólnie sukienka bardzo mi się podoba, uważam, że jest bardzo kobieca, taka urocza. Ten niebieski kolor bardzo ładnie podkreśla opaleniznę, także ja jestem naprawdę bardzo zadowolona. Sukienka ma taki porządny materiał, także myślę, że był to świetny wybór. Dajcie znać, co sądzicie o tej sukience. Jest jednak jeden minus, o którym chciałam wspomnieć. Tutaj jest taki mały guziczek i ja uważam, że to jest naprawdę nieprzemyślane, ponieważ bardzo ciężko jest kobiecie zapiąć sobie to samej. A wiadomo, nie zawsze mamy pod ręką męża czy kogoś, kto mógłby nam tutaj pomóc, także to jest taki troszeczkę minus. Będę musiała tutaj zaangażować męża, ponieważ ja sama nie dam rady sobie tego zapiąć, ale ogólnie sukienka wizualnie świetna. Dziewczyny, coś mi się wydaje, że to będzie największy cukierek dzisiejszego filmu. Zobaczcie, jakie to jest słodkie. Ja jestem w tej sukience zakochana. Ja się czuję jak księżniczka. Mam ochotę tańczyć na łące. <laughs> Czekajcie, odsunę się, żebyście mogli zobaczyć tą długość. Ta długość jest nowością w mojej szafie, ale powiem Wam, że czuję się naprawdę dobrze. Tutaj jeszcze mamy taki rozporek. Sukienka wygląda naprawdę bardzo kobieco, fajnie podkreśla kobiece kształty. Tutaj znowu miałam problem z tym nieszczęsnym guzikiem. Spięłam to teraz klamrą. Wydaje mi się, że tutaj będzie mimo wszystko delikatnie widać biustonosz. Ja, jak widzicie, obecnie mam taki koronkowy top, ale coś tutaj będę musiała wykombinować może lepszego. Dajcie znać, co sądzicie o tej sukience. Wydaje mi się, że ona nie każdemu może przypadnie do gustu. Moim zdaniem wygląda to przeuroczo. Tutaj znowu ten kolor fajnie podkreśla opaleniznę. Te groszki też wyglądają naprawdę bardzo tak kobieco, uroczo. Także wiecie co, to chyba jest moja ulubiona sukienka. Jeszcze przymierzę te inne, ale naprawdę w tej czuję się mega wyjątkowo. To jest idealna opcja właśnie na wiosnę, lato, na jakąś kolację z mężem. Jak dla mnie ten kolor mógłby być um, troszeczkę nawet bardziej taki wyrazisty. Ten kolor jest pastelowy, taki lekko brudnawy, powiedziałabym. Jak dla mnie, tak jak mówię, mógł być jeszcze bardziej taki wyrazisty, cukierkowy, ale mimo wszystko bardzo mi się podoba, bardzo dobrze się w tej sukience czuję, jak tutaj się przeglądam w telewizorze. Także dziewczyny, dajcie mi znać w komentarzach, co sądzicie o tej propozycji. Wydaje mi się, że to będzie moja ulubiona rzecz z dzisiejszego haulu. Dziewczyny, to jest czad. I teraz nie wiem, czy to nie będzie moja ulubiona sukienka. Ja uwielbiam takie motywy właśnie na lato. Moim zdaniem to wygląda tak iście soczyście. Podkreśla też bardzo ładnie opaleniznę. Moim zdaniem sukienka jest świetna. Delikatnie ona tutaj spłaszcza biust. W sensie tutaj lekko jest spłaszczony, tutaj jest uwydatniony. Nie każdy to lubi. Te ramionczka sobie można założyć też tak. Ale ja zdecydowanie preferuję ten sposób. Ja jestem zachwycona. Nie wiem, dajcie znać, idealny kolor, idealny krój. To jest coś naprawdę mega seksownego, także fajne, jakąś letnią imprezę. Świetna. Dajcie znać, co o niej myślicie. Tak prezentuje się ta beżowa sukienka. Zignorujcie proszę mój różowy biustonosz, który tutaj wystaje. Oczywiście różowy biustonosz tutaj odpada.
Bardzo podoba mi się krój. Tutaj mamy takie marszczenie, które już nam robi fajnie talię. Kolor również mi się podoba. Ta sukienka jest troszeczkę krótsza niż te, które Wam pokazywałam do tej pory, ale moim zdaniem długość jest jeszcze akceptowalna, wiecie, ja nie mam problemów z miniówkami, także podoba mi się wszystko w tej sukience. Ona jest taka prosta, bardzo wygodna, to jest taka przyjemna bawełna, a mimo wszystko wygląda naprawdę bardzo elegancko. Także jestem naprawdę zadowolona. Tutaj, jak widzicie, wzięłam moją torebkę, ponieważ kiedy widziałam tą sukienkę na stronce, od razu pomyślałam właśnie, że ona świetnie będzie prezentowała się z moją torebką. Zobaczcie, bardzo ładnie to wygląda. Tutaj jakieś szpilki beżowe, brązowe i myślę, że mamy świetny outfit. Widziałam, że wiele kobiet nosi te torebki tutaj w talii. Wtedy możemy tę talię jeszcze bardziej podkreślić. To jest taki, wiecie, fajny, modowy gadżet. Zobaczymy, jak to będzie u mnie wyglądało. O, zobaczcie, tak to wygląda. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Ja jestem bardzo zadowolona. Czekam, jak już wspominałam wcześniej, na Wasze komentarze, która stylówka podoba Wam się najbardziej. Ja póki co jestem naprawdę zadowolona ze wszystkich. I ostatnia sukienka z H and M-u. Kochane, to jest absolutny słodziak. Przecież to jest tak urocza sukienka. Ona wyglądała tak niepozornie na wieszaku, a na figurze wygląda naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Zobaczcie, tył jest również uroczy dzięki tej kokardce tutaj, e, którą wiążemy z tyłu na talii. Jest świetna i wiecie, co jest najlepsze? Że to jest tak przyjemny materiał, to jest w stu procentach wiskoza. To się co prawda troszeczkę gniecie, ona teraz nie jest wyprasowana, ale to jest tak delikatny materiał. Ja w ogóle nie czuję, żebym miała coś na sobie, także to będzie idealna sukienka na lato, na jakieś długie spacery. Mega to jest wygodne. Nie wiem, czy mam w swojej szafie coś tak wygodnego jak ta sukienka. Wygląda ślicznie, uwielbiam beż, uwielbiam groszki, także jestem zachwycona. Jak widzicie, w tym haulu wszystko mi się bardzo podobało. To były naprawdę bardzo, bardzo udane zakupy. Piszcie w komentarzach, która sukienka podoba Wam się najbardziej. Jestem naprawdę bardzo ciekawa, jakie jest Wasze zdanie, także czekam jak zawsze na Wasze komentarze. Jeżeli macie jeszcze chwileczkę czasu, to serdecznie chciałam zaprosić Was na moje vlogi z wakacji. Kliknijcie, obejrzyjcie, ponieważ widoki są naprawdę przepiękne. Jeżeli filmik Wam się spodobał i chcecie zostać ze mną na bieżąco, to możecie również subskrybować mój kanał. A ja się z Wami żegnam, kochani, i do zobaczenia już niebawem w kolejnym filmie. Trzymajcie się ciepło, pa!